Hello everyone, tu Flipinski, witam was w takim małym odcinku. Będziemy sobie grać pięć na pięć, przy okazji wam pokażę, jak to zrobić, a ze mną będzie grał Boogeyman yy, i Lelo.
Dobry.
Uszanowanko.
Dobra, e, także tak, wchodzicie w custom, join, tam wiecie, customowe gry, refreshnę sobie teraz jeszcze to. I dobra, e, szukamy, tutaj macie gry, na przykład Alnunu Don't Lock In, musicie nie lokować. I teraz musimy znaleźć e, gdzieś, gdzie jest wolne miejsce, Allux na przykład, Adam trzy szesnaście. Macie wszyscy Lux pewnie, nie?
Ja nie widzę tej...
Mhm.
Adam Sychy szesnaście, Allux. Game easy full.
I już jestem.
Właśnie, to jest minus, to jest minus, że gry mega szybko się zapełniają.
Ej!
Dobra, my się będziemy widzieć w grze, zobaczmy, jaki champ. Także jesteśmy już w grze, jest pięciu <laughs> ezów na pięciu ezów i z Leo wyróżniamy się trochę.
Książkę trzeba.
No wiadomo, swag musi być.
Ja to, ja to sobie jakiś gubi, nie stać go na skina.
O,
Nie to co Lelo bez ramki.
no Gubi please. No.
Ale z ładnym skinem.
Wiesz, my platynową będziemy mieli, a ty?
A takie tam. W ogóle S, S odkrywca, no zobaczcie, dat S.
Takie tam chwalenie się.
Ding, ding, ding.
Jesteś takim fajnym górnikiem.
No. Pewnie zbieram klejnoty, zgadnijcie u kogo.
<laughs> Ale śmiesznie.
<laughs>
E, nie złapałem.
A, to taki bardzo skomplikowany żart.
Gubi please.
Gubi. No, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, jak chcę już grać.
Na dwudziesty szósty level. Znaczy, nie, nie, znaczy same trzydzieści oczywiście grają.
Pięknie. <laughs> Dobra, wreszcie.
I, wszyscy się śmiejmy razem.
Dobra, ja jestem A P jak coś, Gubi jest... Yy, Bugi to Gubi.
No.
To jest takie Gubi please.
I, jestem hipsterem.
Jakby nie wiedzieli ludzie, o co chodzi i tak, on jest A D, a Lelo A P też idzie. Ciekawe, czy jak reszta. Lelo A P, tak to wiem. A D.
Nie, mam... Ja...
A to mamy, mamy trzech A P, dwóch... Tak, okej, jest git.
Czekajcie na mnie, chłopaki.
Invade?
O Boże, co ja zrobiłem?
Bang, bang.
<laughs>
Gubi.
Chciałem zultować.
<laughs>
Gubi umiera.
Dobra.
Lol, ale to jest, <laughs> ale to już jest bez sensu.
Dobra, wychodzę, nie chcę się w to grać.
Dalej, umysł.
<laughs>
<laughs> Właśnie.
Trafiłem Eza, ej.
Ja też.
No to kongratulacjony.
O, dobry cel.
O, strzelają! <laughs>
Wyżałam skina, to przynajmniej widzę swoją postać.
No, to jest bez sensu.
Przeżyłem. <laughs> Dobrze, że mam flesza.
<laughs>
O,
O!
Który S bił First Blooda, bo nie wiem.
To ja.
A Lelo, no.
K S.
<laughs> Jak coś ludzie, to tak, e, ten tryb gry będzie niedługo e, ten, wyłączony, disabled będzie. Riot się wypowiedział o tym, że nie ma żadnych banów na razie, po prostu przez tydzień można, do końca tygodnia albo przez tydzień, nie wiem jak dokładnie, można sobie spokojnie grać takie coś, a potem to zablokują.
A, bo ja bym chciała to na zawsze.
Także możecie się nacieszyć. No moim zdaniem, tak szczerze, jak grałem pierwszy raz w LoLa, to byłem w szoku, że nie ma takiego trybu gry, bo w Docie grało się kiedyś e, pięciu Zeusów na pięciu Zeusów. Zeus to taka postać, która ma właśnie takie A O E, że tam przeskakuje, nie piorunki. E, taki targetowalny w jednego.
Gubi.
I ma takiego ulti jak Karthus, tylko nie musi go kastować, czyli po prostu jest boom we wszystkim.
Bubi. Buckrz.
No i to było, to, to było piękne.
Mi się podobało, nie, nie grałem nigdy w Dota, ale mi się podobało.
Ty już ulta.
Stare dobre czasy. Och, ja, jak będziemy mieli ulty, to to będzie kosmos.
Oho! Flesznę się po niego, okej?
No tylko oni też będą mieli wtedy ulta, ale oni chyba wszyscy, a nie da się to da. Lol, gubi K S.
Okay? E, kiedy apteczki?
Ale masakra.
Masz chwilę.
<laughs> Gdybym wiedział, to bym złożył sobie Acin.
A, a Fin?
Tak.
Nie no, many nie brakuje, tylko H P.
No. Komu nie brakuje, to mu nie brakuje. A, bo ty masz mana pot lecz.
Jaki K S?
A, wzięli mi killa.
S, S mi z K S-ową, szmata.
No, no. No, co... Report. To jest... Noob.
E, Lelo wszystko trafia. <laughs>
No, no first blada.
A ja, a ja nie mam.
A.
Zazdrościsz.
Ja, a ja też mam. Nie no, żartuję. <laughs> Mam zero zero dwa.
Support is real lol. <laughs>
Ża. <laughs>
O sorry, nie widziałem cię, gościu. Cofnę się po tamtą jeszcze.
Jaki bajter.
No idź po to, bo ja mu to wezmę zaraz. Dobra, idę. Albo ty sobie manę weź. Okej.
No, ma na... zawsze spoko.
Czemu ten Ezreal zasłonił go?
Którego? Bo trochę ich jest, wiesz?
Jaki K S?
Ah, doleciało. sześć zero, ale ich tram.
Oni na, w stanie mają dwudziestego szóstego levela. Z berserkami.
No mają... Mają jedynego typa, który ma dwudziesty szósty level, bo nie chciało nam się czekać. O, apteczka.
Ja chcę tą apteczkę, Adrian. Taki z ciebie kolega.
No, wydef.
O, przykro mi.
Puśćmy wszyscy na siebie W, ciekawe jaki atak speed będzie.
<laughs>
A ja mam szósty level. Aaaa!
LOL, kto zultował?
<laughs>
Gubi to ty?
Gubi.
To nie ja, to nie ja.
<laughs> What?
Trzeba się zgrać, żeby w pięciu całą linię zultować.
Gubi król.
No, ale to będzie piękne.
Ale to byśmy musieli w pięciu grać.
No. No mamy trzy osoby, to i tak wystarczy.
Ej, dajmy sobie atak speed nawzajem wszyscy.
Ale śmiesznie.
Lol, ale ty chujowo, bo się nie stakuje.
No. Jak coś ludzie to bardzo często tutaj e, niektórzy wychodzą. Jeśli ktoś wyjdzie, e, to niestety ale trzeba robić od nowa grę. I na dodatek
A ten gość jest głupi, jak idę po apteczkę, to ten się zaczyna cofać po nią.
pamiętajcie, że tu nie można ten mm, lokować.
<laughs> Lelo.
Bo są, są różni ludzie, którzy lokują i trzeba wtedy od nowa robić grę. A wezmę, bo nam zestylują.
Dobrze, że miałeś mało many.
dziewięć zero, ale jedziemy ich na haksach. Ła.
<clears throat> Jak, jakie cheaty? Jakie cheaty? Pełnoprawna rozgrywka.
No oczywiście.
K S. Nie!
Chciałbyś.
No chciałem.
Lol, dostałem Ignite'a!
Beautiful.
Serio?
What the fucking it?
Hilne. O fuck!
Ach, te uniki.
Ezreal ultuj. A!
Ja nie wiem, który S strzela, czy nasz, czy nie nasz.
A! Wcale, dobrze, mamy dużo H P. Zostaw to! <laughs> Jaki schaba!
<laughs>
<laughs> Jaki sk...
Wy i tak padniecie.
Zamknij się.
No, to było moje.
Ojejku, gubi.
Była.
Ktoś mi zabrał apteczkę, to co ja będę?
Ja ci nie zabrałam.
Eee, nie, wcale.
Ja też się...
To Adrian jest taki niemiły.
Pruszek, nie, pruszek.
No nie, wszyscy padają od nas już.
<laughs> Cioty. <laughs>
<laughs>
Nie?
Lol. Aha, ja, ja już U R naciskam, nie ma pięć sekund cooldown, fuck.
pięć sekund cooldown, kurde.
O, apteczka sobie zjem.
Fajnie, że to gościa tam było widać w tych krzakach, nie? <laughs> The fuck?
What, serio?
Ej, wcale nie zbagowana ta gra.
Bum. Dobra, trzeba iść na zakupy.
E.
What? Kto tak przywalił?
To ja już byłam na zakupach.
Kiedy apteczka?
Dobra, pora kupić teraz jakieś koksiarskie itemy.
E, na przykład berserki.
A, Archangela sobie kupię.
W ogóle gościu kupił latarnię, ten dwudziesty szósty level.
Bo na to jest...
Okej.
To jest dobre, nie hejtuj.
Okay. A, o, lol, te dobrze.
Kupiłbym sobie normalnie liczbę i ale... A, tak blisko, Lelo.
Tak blisko. Aha, ma mało H P.
Nie mają tylko jednego A D. A nie, co ten...
Hmm.
Ten gubi.
Co ten dwudziesty siódmy level kupuje? Co to za latarnia?
dwudziesty szósty, nie obrażaj go.
Co to za... A.
Te ulty.
To ultuję, ja ultuję.
Tons of damage.
Mam blue poty, których nie użyłem. Mogę komuś opylić.
<laughs>
W ogóle Flipinski sobie las hituje oczywiście. <laughs>
Trzeba farmić, ty.
Też sobie wezmę apteczkę, bo chyba nikt nie chce. <laughs>
Ła! Jak sprzątnął ten typ.
Ale dodgę. Dobrze, Pruszek.
Puszek o puszek.
Ej, to jest fajne, bo każdy S jeszcze unika skillshota i... To jest O P.
Ej, mam ulta.
Kurde, gdybym wiedział, to złożył Atin. O. Tam jest taki typ na low, jak jakbym go chciał zdjąć.
No to czekaj na ultę.
Ha.
O!
Teraz dwóch jest na takim low.
A gdybyś był pod... Gubi, gdybyś był pod A P.
Cicho.
Ktoś zrobił triple.
Eee, czemu mi nikt nie pomaga? <laughs>
Ja pomogłem, ale tankowałem i tak wierzę.
Ja tankowałem.
Ła.
Nie, nie tankowałem, dobra. Ja E zatankowałem.
No to szacun. No, zaraz będzie ult. O, zjem sobie apteczkę.
Wiech. Tak wszystkie teamy zaczynają się śmiać. dziesięć teamów.
<laughs> Ej, dawajcie!
Albo Lux, wytyfy.
D- dawajcie, śmiejcie się.
To co ultę.
Jaka akcja.
Odbiło się.
<laughs> Ej, dawajcie następnego ulta. Ja też spalę, bo mam.
No i w trójkę puścimy.
<laughs> Lol.
No i następny w trójkę.
Pewnie w nic nie trafią, to jest nasze szczęście.
Albo to zróbmy tak, że jeden leci o tak, drugi tak, a trzeci o tak. I w któryś się na pewno trafi. No i to będzie dobre.
Zobaczcie.
Ciekawe, ile taka gra... What? Trwa. A! Lol. Nie, zabijaj! Lol, jaka zemsta. This game is so crazy. Dobra, składam teraz fucking... Idę w Rabadona full A P jak retard. Chociaż liczby nie jest bardzo dobry, zazwyczaj go raszuję jakby co. No lelo, zmarnowałaś ulta, dobra, to ja też twojego strzelę w powietrze.
Ale on był na takim low. O strzał zabijesz tego kolesia, albo nie.
Nie zabiję. Ale może ty dobijesz...
Coś tu czekam.
O.
<laughs>
Ej, dobra, nie, ale pamiętajcie, na, następnego zostawcie.
Spoko.
A, za daleko. Lol.
Ale masz górniczą czapę.
No. W ogóle epicki. Ez.
I czemu też nie masz skina, byśmy się wyróżniali w trójkę?
Jestem górnikiem.
Czy dwieście?
No, mogłeś kupić.
No dobra, Flipin mi kupi.
Ja znam takiego pro Eza, który ma tego skina.
Ta. Dobra.
On ci może kupi, jak ładnie poprosisz.
<laughs>
Nie wiem, o kogo chodzi.
<laughs> Od najlepszego Eza E U N E. Nie wiesz?
E, N E? Ej, ma ulta zma...
Właśnie, <laughs> coś mi nie pasowało.
Ulta marnujemy czy jak?
Nie, czekaj, jeszcze nie mam y, sekundy.
No, dawajcie.
No dobra, to jest gościu na low, ultujemy.
Dobra, nie, poczekaj, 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 zróbmy tą salwę.
No dobra, to ja staję tu. Adrian, idź stań tu.
Ma...
Dobra, ja walę tu, Gubi tu, a Lelo tu.
Ja mam ten tu przejść?
Już?
Wow, mnie biją.
Gubi środek, Lelo góra, dobra?
Dobra, dobra.
To o, cofnijmy się tylko trochę do tyłu, dawajcie. trzy, dwa,
Czekaj, jeszcze nie. No teraz.
No!
trzy, dwa, jeden, go!
Nikogo nie trafiliśmy.
<laughs> No, no nie no, teraz chwililiśmy, to co ty? Lol, to było fajne. <laughs>
To było śmieszne.
No.
Skasowałem coś, to było śmieszne.
Good night low.
Esu.
Takie dobre z nas Eza.
A! A!
Wow, ja nie chcę tankować, ja nie mogę tankować.
No tylko my żyjemy.
Trudno. Co za tego loka.
<laughs> O Boże. Kolegi, a to było z Teemo.
No, no nie, Pruszek, czemu mi to robisz?
Złapałem, złapałem.
O, ubar.
Lol.
No dzięki. Dzięki, dzięki.
Dzięki. No bez Pruszka to może być ciężko. O.
No dobrze, dobrze. Flipin na dół trochę farmę.
Bang, bang.
K S Prim.
Śmieszne, śmieszne, Gubi.
Prawdziwe.
Ała. Mogę rzucić heala, ale w sumie... W sumie nie rzucę. O.
Ej!
Miałem mniej H P.
Mhm.
Lol, lizardy składają nawet.
Nie bijcie tych milionów, bo potrzebuję trochę kasy. A właśnie poczekam.
<laughs> Ała, to boli. Rzucasz heala. Ała, to też boli.
Czemu ty tego nie unikasz? Przecież to widzisz.
No wiem, ale ja mam refleks szachisty momentami. Rzucaj mu ulta za karę.
Lol. <laughs> To...
Lol, to było śmieszne.
No, dzięki, że ktoś też rzucił ulta, ja już nic nie dostałam. O, heavy.
Ja rzuciłem ulta.
The fuck?
O, zabiłam kogoś.
W ogóle czterech Ezrealów leży. Pięciu, sześciu.
To chyba dobrze.
Mm.
Gubimy.
Położyłbym się na nich.
Mm. No, ale to w ogóle komicznie wygląda. No, znikają te ciałka. Biednych małych chłopców.
Chłopców?
O, trochę mi przywali.
Dobra, mę mężczyzn.
Lubię masz chwilę.
Dzięki. Nie wiem po co mi, a dzięki.
Był potrzebny, to sobie ci dam.
Dobra, naciąga super wsparcie. Dun, dun, dun.
Zabrałeś apteczkę po drodze, czy to nie ty?
Ja nie.
Nie. Set to nie ma apteczki. Kto puścił to Q? Przyznaj się.
Robimy jeszcze jedną falę? Macie ulty?
Ja mam za dziewięć sekund.
Dwie sekundy.
No to dawajcie. E...
Ja nie chcę stać po, na górze, bo tu nikt nie chodzi.
<laughs>
Dobra, to wa walcie na trzy, dwa, jeden gdziekolwiek, dobra?
Dobra.
trzy, dwa, jeden, go.
To...
No ja już się rzuciłam, nie chcę nic mówić.
No dawajcie.
<laughs> Lol, ale trafiliśmy w Q, no.
LOL. A, ładnie, pruszek.
<laughs> Pruszek.
Ładnie, pru, pruszek okruszek.
Chciałem to robić, ale okej. Okay.
A, flash no.
Noob flash.
Śmieć. Nob. Nob flash. Try jeden na jeden, nob. No i macie w ogóle attack speed, właśnie. Nie zapominajmy o takich ważnych rzeczach. Report S.
For lock.
A, tam jest tyle killi.
Oni tylko dwa ulti i wszyscy padamy, nie? Dobra, te ulti.
No. Dobra, ja mam ulta. Ja mam zaraz ult.
Dajwujemy jakoś takie... Jolo? Jolo?
A, teraz, teraz to już mi się nie chce ultować.
Wszystko zeskilowali.
Mi też się nie chce, bo nie mam ulta. Głównie.
Lol.
Aaaa, chodź tu. Dobra, tankuję wieżę.
Dobra.
Jolo.
Taki jesteś hardkorowy.
No, nie cofnę się.
No wstawajcie, chłopaki.
I wszyscy Q w niego. <laughs> Lol. Nie! Nie!
LOL.
Biedny.
Nupes. Tanie K S.
<laughs> Bang bang.
Trochę K S.
X P K! X P K! O, lol, pięciu Kasadinów i dziesięć X P K.
A, nie zdążyłem nacisnąć żadnej tarczy.
Kończyć to?
Nie!
Nie, dobrze jest.
Pobawmy się jeszcze.
Dajemy odpuszować, wpadnij na przykład, czy coś.
Nie!
Nie, broń te, brońcie tego.
Lol.
S, dasz radę.
<laughs> Taki głupek.
Lol, nob S.
D- dwa miliony
Raptor też.
No, bad game, G G well play.
wygrałem.
Dobra, siema, także to było na tyle. I pamiętajcie, też możecie sobie coś takiego zagrać. Do następnych odcinków, narka.
Na razie.
Pa.